Naszym rozmówcą jest delegat na dzisiejsze zebranie, pan Robert Załęski.
Witam, witam serdecznie.
Proszę właśnie powiedzieć w kilku słowach. Przede wszystkim spieramy się tutaj, czy to zebranie jest legalne, czy nielegalne.
No, moim zdaniem jest to zebranie zwołane nielegalnie, ponieważ mam opinie prawne dotyczące tego zebrania i uważam, i wiele osób, które tutaj potwierdzają moją opinię, że zarząd w składzie 14-osobowym nie ma prawa decydowania o tym, gdyż no, statut jasno określa zarząd jako ciało złożone z 15 osób.
Co tobą kierowało? Bo ten twój wpis bardzo legendarny, nie tylko w Częstochowie, ale także w całym kraju ludzie to czytali.
Ja naprawdę od dłuższego czasu tutaj przypatruję się temu, co się dzieje w Częstochowskim Związku i naprawdę no, jako osobie, która jest związana od lat ze środowiskiem piłkarskim, bardzo mi jest przykro, że to wszystko idzie w tą stronę i to, co opisałem w tym wpisie, no, przedstawia to wszystko, jak to wszystko wyglądało. I uważam, że dlatego chociażby powinien zarząd pozwolić dojść do głosu osobom, które chcą coś tutaj zmienić, a jeżeli nie uważa, że wszystko jest w porządku, powinien dać sobie to spojrzeć, tak? Spojrzeć w to osobom postronnym, nie wiem, czy jakiejś komisji, czy jakiemuś audytowi, który stwierdzi jednoznacznie, bo teraz no wiadomo, że oni się bronią tym, że uważają, że nie było tak, jak jest opisane. My uważamy, że było, więc no, ktoś powinien to bezstronny stwierdzić.
Prawdopodobnie dzisiejsze obrady zakończą się fiaskiem. Czy można było powołać całkowicie nowy zarząd, nowego prezesa? Kadencja kończy się już niedługo. W marcu będą te wybory.
No, pozwalanie na działanie zarządowi czy osobom, które no, wchodzą w skład zarządu na dalszy okres, wiedząc powiedzmy, jakie są nieprawidłowości, uważam, że no, mija się z celem, ponieważ jeżeli są jakieś nieprawidłowości, jakieś podejrzenia o nieprawidłowości, powinno się to wyjaśnić. Pozwalanie działać, że to jest miesiąc, czy to jest pół roku, czy ileś, to uważam, że no, to jest bezsensowne. Trzeba to sprawdzić, wyjaśnić i wtedy można powiedzieć, czy kto ma rację, tak?
Większość właśnie osób w kuluarach mówi, że właśnie trzeba to zmienić jak najszybciej. Nawet sam prezes Olszewski powiedział, że on stołka się nie trzyma. Czego według ciebie zabrakło dzisiaj, by to zmienić? Nie wiem, odwagi niektórym działaczom?
No, prezes Olszewski twierdzi, że stołka się nie trzyma, a robi wszystko, żeby storpedować każdą próbę wglądu tutaj w to, co się dzieje osobom postronnym, ponieważ no wiadomo, że członkowie zarządu będą wspierać się nawzajem. My jesteśmy osobami, które chcą coś zmienić. Niestety my nie zwołujemy tych zebrań. No, stosunki prawne, powiedzmy, czy tutaj nam troszeczkę wiążą ręce, jeżeli chodzi o dotarcie do prawdy. Niemniej jednak myślę, że to wreszcie się stanie i ktoś to zbada, prawda, jak to wszystko wygląda od tyłu.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.